Siemaneczko wam wszystkim, tu Stavros osiemdziesiąt cztery Geek P S trzy. Jak widzicie, dzisiaj wyjątkowo gramy w Call of Duty Modern Warfare trójeczkę, a to z tego powodu, że Black Opsa już trochę się pojawia i na moim, i na Piotrka kanale, i w ogóle na wszystkich kanałach. Mało co osób nagrywa poprze inne kanały, inne, przepraszam, inne gry, nie kanały, bo tu tak popatrzyłem e, na wiadomość, a tutaj też z tytułu coś o nowych. O co chodzi? Tutaj moment, wyciszymy najpierw ich mutę. Dzięki. Coś o nowych. Coś o nowych chodzi mi głównie o to, to tak można powiedzieć też pomysł trochę, za co przepraszam, bo ściągnięty od Megaza, fajny pomysł nawet, żeby gadać coś, skupić się na odcinku o jakiejś danej rzeczy. Yy, tak więc coś o nowych. O co cho-, o co mi chodzi? Ogólnie, jak wiemy, już niedługo, jak nie, już niedługo, już w poniedziałek dziesiątego, poniedziałek to dziesiąty, dzisiaj siódmy, tak, poniedziałek dziesiątego czerwca, targi E trzy, na których mają się niby pojawić, ee, no wiadomo, z Xboxa jeden już wiemy wszystko co, jak będzie wyglądać, ale ma się również pojawić, ma się również pojawić Play, ma, ma być pokazany, jak będzie wyglądał, gameplaye mają być na nim, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wszystko się prezentować. Gramy tradycyjnie hardcora, tak z innej beczki. Ale o co, do czego ja zmierzam? O ja pierdzielę. Jak dawno nie grałem w to. E, o co mi chodzi? Ogólnie wiemy już na pewno, że Xbox stara się blokować jak najbardziej może używki. Co nie jest moim zdaniem, jako gracza zdaniem, no nie jestem jakimś super wielkim graczem, ale jednak trochę tych godzin mam przejechanych na tym playu. Jakoś super ekstra posunięcie, no i wydaje mi się, że mogą na tym dużo stracić. Sony po prostu weźmie, pójdzie, aha, ci robią, ci nie pozwolą na używki, my weźmiemy, pozwolimy, może trochę więcej kasy spadnie, niekoniecznie dużo więcej, ale wydaje się, a i trafił nas, wydaje mi się, że jednak dużo, dużo więcej kasy spadnie z Sony już na początku, jeśli na targach nie ogłoszą równie takiego samego pomysłu, jak ma obecnie w zanadrzu Microsoft, czyli blokowanie używek, sprzedaż, to w ogóle ciekawa rzecz jest, pożyczanie znajomym, to przy-, wyczytałem, nie wiem, czy dobrze wyczytałem, mam nadzieję, że tak, pożyczanie znajomym będzie dozwolone tylko i wyłącznie, jeśli będziemy mieli taką osobę dłużej niż trzydzieści dni na liście znajomych. Tak więc no, kupując od razu Xboxa, nie spodoba, nie spodoba nam się jakaś gra, to nie możemy się od razu z kumplem wymienić, jakbyśmy to normalnie uczynili. Słuchaj, ty lubisz to, ja lubię to, dawaj wymianka, nie ma problemu. O ja pierdzielę, ale powiem wam, dawno nie grałem w to i tak z celowaniem jest trochę ciężko. W każdym bądź razie nie będziemy mogli od razu się wymienić, tylko będziemy musieli poczekać trzydzieści dni minimum, kurczaki. Minimum trzydzieści dni, żeby z kimś się wymienić, żeby on miał możliwość grania w naszą grę. Tylko teraz jest pytanie. To nie zostało pokazane, przynajmniej ja tego nie znalazłem, takiej informacji. Czy będzie na przykład miał możliwość, on ma kogoś też trzydzieści dni i on komuś pożyczy. Czy to tylko będzie działało w jedną stronę? Zobaczymy. Wszystko zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I już niedługo na pewno się dowiemy, bo już jak wiecie, niedługo targi, targi są magiczne i trójeczki. Tak więc no, czekamy. Czekamy na pewno, co się... Co pięknie trafiony, zatopiony. Trafiony, zatopiony. Tak więc czekamy, co się okaże. No wiemy na pewno, że no, posunięcie Microsoftu jednak nie jest chyba najlepsze moim zdaniem. Blokowanie używek. Tylko i wyłącznie autoryzowane sklepy i w ogóle tam będzie dość ograniczone to sprzedaż naszych gier, tak więc nie, nie wszędzie będzie można sprzedać. A co przez to będzie wynikało, że no nie każdy będzie jednak chciał kupić, może nie inaczej. Nie każdy będzie chciał dać taką cenę, jaką my byśmy chcieli dać. Wiem, że te gry za używki nie są rewelacyjne, ale mimo wszystko, patrząc na to, że będzie mniejsza konkurencja na rynku, bo no, no nie każdy będzie mógł kupić tą grę, nie każdy będzie, nie każdy sklep będzie mógł sprzedać. Sorry. Sprzedać taką grę. No tak więc, no na przykład zamiast, tak jak teraz mamy, chociażby sprzedając Black Opsa dwójeczkę, możemy spodziewać się około dwudziestu funtów yy, kredytu. Mówię oczywiście o cenach angielskich, bo w Polsce to jest jednak mało popularna wymiana ciągle jest. Nie wiedzieć czemu. Około dwudziestu funtów, a te po czymś takim, no jednak no nie oczekujmy zbyt wiele.
Musimy wyczyścić. Wyciszyć tu jakiegoś pana. O Jezu, to... Dobra. Mamy. Tak więc no nie oczekujemy, nie będziemy mogli oczekiwać jakiejś rewelacji za cenę, co jest no na pewno dla użytkowników Xboxa trochę trochę in minus. Bo nie, bo powiem szczerze, no kupiłbym Xboxa tylko dla te, dla Kinecta. Ja jestem mo, ja jestem, no może nie wielkim fanem, ale podoba mi się bardzo Kinect. Jeśli coś takiego wejdzie na Playa trójkę, moim, na Playa czwórkę, to moim zdaniem Play czwórka z Kinectem, coś na zasadzie Kinecta oczywiście, wiadomo o co chodzi, Kinect już jest zastrzeżony, jest po prostu strzałem w dziesiątkę i to ta gra, ta konsola wymiatałaby wszystko. Nie byłoby, nie byłoby mocnych, bo jednak Kinect jest dość po... O cię kurna, żeś mnie trafił, chamie jeden. Jest dość potężny moim zdaniem. Póki co PlayStation idąc do Playa. Kurde, jaki bubble. Ale cienki jestem, pięć zero osiem. No nieważne, to mało istotne jak gramy, jak nam idzie. Dobrze by było wygrać, ale jednak w każdym razie wracając do tematu, Sony jeszcze nie ogłosiło, jak oni będą to robić. Ale spodziewamy się podobnych planów, podobnych koncepcji, że będą robić jednak kurna na... że jednak będzie coś będzie wykombinowane, żeby zablokować te używki. Bo nie sądzę, żeby E A tak samo z siebie zrezygnowało z tych y, online passów. No myślę, że jednak coś mają w zanadrzu chłopacy. Może ten mariaż z Microsoftem, gdzie mają być ekskluzywy, jak wiemy dobrze, na futa. To się fajnie nazywa foot. Na, na nogę. Foot, wszyscy wiecie, o co chodzi. Football Ultimate Team. Ekskluzywy jakieś mają się pojawiać na tą konsolę. Kurna. Zabity! <laughs> Zabity! Tak więc no myślę, że coś coś tam jest wymyślone w, w siedzibie Sony, w, w siedzibie w sumie E A, żeby jednak przyblokować jakoś też Sony, nie tylko samego Microsofta, żeby blokowali używki, blokowali nam przyjemność wymieniania się tymi grami, bo to jednak Jest przyjemność, nie każdego stać na taką grę. dwieście złotych, takie mniej więcej ceny powiedzmy są. Nawet na trójkę patrzę. Kurde się kampi jebaniec. Brzydko powiedziawszy. Takie są ceny, około dwieście złotych, sto pięćdziesiąt, dwieście złotych. Nie każdego stać na coś takiego, żeby co miesiąc... Zobaczcie sobie, teraz wychodzi The Last of Us, za miesiąc kolejna gra, za po miesiąc później kolejna gra, chociażby nawet niech będzie, e, P S Plus. Musi sobie zasponsorować taki ktoś wy. To już nie są takie małe pieniądze, no i sądzę, że no Sony będzie starało się robić, damn it, konsolę dla graczy, tak jak to cały czas mówią, że my robimy, to cytuję oczywiście, żeby nie było, my robimy konsolkę dla graczy. No zobaczymy, co z tego będzie. Czy rzeczywiście będzie to konsola dla graczy. Mam nadzieję, że będziemy mieli możliwość przekonania się już na targach E trzy, jak już wiecie, dziesiątego w poniedziałek. No ja niestety nie będę miał możliwości oglądania, bo akurat wychodzi tak, że idę do pracy. Ale sądzę, że będę od kolegi Piotrka otrzymywał relacje, może nie na żywo, ale jednak no dość regula-, regularnie. Co jest kurna? A co ja włączam? No nieważne. Komuś tam się pies odzywa, kurna. Zamknij się. Tak więc no spodziewajmy się, wiemy już na pewno, że pojawia się parę gameplay z paru gierek, tak więc no to już jest plus na pewno. Że będzie co oglądać, na pewno te targi nie będą jakieś jakimiś tak tam tylko coś małego. O ty kurwy skabo! Tak więc no spodziewajmy się, że ja przynajmniej osobiście spodziewam się, że jednak kurna, nie włączyłem, no nieważne. Spodziewam się jednak, powiem wam szczerze, że ta konsolka się pojawi. Będziemy mieli możliwość zobaczenia, jak wygląda, jak się na niej gra i co jest jeszcze i co jest, co jest ogólnie, jakie będą jej osiągi, jak będą wyglądały w końcu te gameplaye. No, wiemy na pewno, że ma się pojawić samochodówka. Ja powiem szczerze, że nie pamiętam jakiej. Nie, Forza to wiem, wiem, że Forza to... Patrzcie, kurna, z gło-, no, z głowy mi wyszło, no przepraszam was. Ale w każdym... O, to nieważne. Wiemy na pewno, że będą się pojawiać Będą się pojawiać e, linki, gameplay, gameplaye z gier. Na pewno też będą chcieli czymś zaskoczyć. Czy dlaczego tak uważam? Z prostej przyczyny, no. Xbox póki co podaje więcej, Microsoft, może nie Xbox. O, mapka z poprzedniego Modern Warfare'a, ulubiona przez niektórych. E, ogólnie Microsoft podaje bardzo dużo informacji na temat Xbox One, do czego będzie, co nam będzie, co w ogóle tam będzie i inne takie pierdołki. Tak więc no, Sony kryje się, kryje się z, z tymi informacjami, jakby miało coś albo pozytywnego, albo niestety negatywnego do ukrycia. Kurwa. Tak więc bardzo możliwe jest też, że na przykład na targach E trzy dowiemy się, że konsola PlayStation cztery również będzie blokowała używeczki. Co powiem wam szczerze, będzie skuszało mnie do tego, żeby zostać przy trójce. Kurde, ale mam zeza. Skuszało mnie, żeby zostać przy trójce jednak dłużej. Chciałbym kupić, powiem szczerze, chciałbym kupić czwórkę. Nie przemawia do mnie Xbox, bo ja nie chcę konsoli do wszystkiego. O cię kurna chamie złoty, skąd ty do mnie strzelasz? Dobra, już ktoś go tam ściągnął. W każdym razie, no nie przemawia do mnie konsola do wszystkiego. No, ja nie chcę do wszystkiego, telewizję mam. E, jak chcę sobie poczytać książkę, to sobie poczytam książkę. Nie ma takiej możliwości, no już nie jest do wszystkiego. Ale ogólnie, roz-, nie wiem, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, po prostu jest tego za dużo w jednym, no. Okej, rozumiem, że mamy na przykład bardzo dużo możliwości, nawet chociażby w naszych telefonach, które mają internet, mogą być jako, e, routery, no jest tego multum. Tak więc no, powiem wam, ajajajaj, powiem wam szczerze, no zastanawia mnie taktyka, podejście Microsoftu do wydania nowej konsoli, wszystkiego w jednym. W różne kraje, pamiętajmy jednak, no ja rozumiem, że Microsoft wydaje z myślą dla... Kurde, nie skupiam się, zamiast się skupiać na grze, to ja na-, skupiam się na gadaniu. W sumie to jest o tym kanał, granie i gadanie ze Stavros osiem cztery. Zapraszajcie znajomych, może się wam, jeśli wam się podoba, zapraszajcie innych, może im się też spodoba, ale wracając do tematu. Ocie kurwa. A tu wam coś pokażę ciekawego w tej mapce. Nie wiem, czy jeszcze gracie Modern Warfare trójeczkę, ale Javelinek.
Nie te, nie te szyby, nie te. O kurna. Ogólnie celując w te szyby właśnie tutaj, te nad tym samolocikiem, bardzo często, przynajmniej nawet na początku, w szczególności na początku mapy. Zaraz wam pokażę, może uda się trafić kogoś. O, może się uda trafić. Bardzo często udaje się ściągnąć przeciwnika. Z kolegami jak grałem, no tym razem nie trafiony. Ale można, można dużo nabić punktów. Wracając do tematu, no. Microsoft jednak stara się nas odrzucić od tej konsoli, no. Może nieko-, niektórych to przyciąga, że to jest wszystko w jednym, że mamy, mamy, włączamy konsolę. Włączamy konsolę i mamy wszystkie, mamy możliwość grania, oglądania i w ogóle i inne takie pierdołki, no ja nie wiem, czy ja bym był tym zainteresowany. Kurna, gdzieś ty s-, Aaaa! Mam cię. No mam nadzieję, że jednak, że jako może, nie no, nie jestem fanboyem, jednak powiem wam, fanboy chyba nie, nie, nie polecałby Xboxa i Kinecta, bo to naprawdę jest godne, godne polecenia, wam, wam, wam powiem. Postaram się niedługo nagrać, kury Warszawa, filmik z, z gry Just Dance. Wiecie, że Piotrek nagrał z kanału Games for Fun P S trzy Just Dance czwóreczkę na Xboxa właśnie. Rozmawiałem z nim. Ja posiadam, to jest Just Dance trójka, aczkolwiek, ale to jest mało istotne, która to jest część. Ty kurwy syńsko złota mendo. W każdym bądź razie tu chodzi bardziej o to, żeby pokazać, jakie są różnice między Xboxem a PlayStation i jakie właśnie, jeśli chodzi o Move'a i Kinecta, co jest najważniejsze w tym filmiku będzie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Nie będzie to na pewno taki hicior jak hardkorowa babka tańcząca Gangnam Style w swoim własnym rytmie albo inne takie z Piotrka kanału, ale tu chodziło właśnie, rozmawialiśmy o tym, że fajnie by było zrobić takie porównanie, dlaczego mimo wszystko Kinect jest lepszy, czyli nie we wszystkim jest taka rewelacja, jak chłopacy nam starają się mówić. Masz tu, kurwa, kamper jebany. Eee, pff. Dobra, nic niestety nie trafił. Pewnie dalej się kampi społeczniak.
Masz, mendo. Kurna, znowu nas trafi. W każdym razie, no wydaje mi się jednak, że pod tym względem konsola Xbox, obstawiam, że Xbox trzysta, e, Xbox One, przepraszam, również będzie, może nie hiciorem, ale pod tym względem na pewno będzie miał dużą przewagę nad Move'em. Chociaż nie zapominajmy, że konsolka, że kamerka, a można, kamerka do Playa czwórki jest dość stara i jest dość zacofana, mimo wszystko. Więc no mam nadzieję, że te H D czujniki, które mają nas wykrywać, gdzie będziemy, w jakim... Kurwa się kampią mędy jedne. Ja jego. Mam nadzieję, że będzie nas w stanie lepiej wykryć. Ponoć, nie wiem ile w tym jest prawdy, grając we dwóch. Ale mam zeza, ja jego. Ponoć grając we dwóch, wracając do tematu przewodniego myśli, mamy możliwość, e, jeśli się zgramy w koopa na przykład na jednej konsoli, zamienimy się miejscami. Konsola wyczuje nas, że zamieniliśmy się miejscami i zmieni również pozycję na ekranie. Tak więc to dość ciekawie się zapowiada. No mam nadzieję, że będzie to udane. Nie będzie żadnych z tym problemów. Ojego. Cienki bolek jestem. Ale to nie o to chodzi w tej planszy. Więc w razie myślę, że jednak póki co przez wszystkie postanowienia, przez wszystkie przekazy, które nam daje Microsoft w sprawie ich nowego Xboxa, to jest jednak lekka lipa. Sartoret is gone. Nie rozwalił nikt. Pokażę wam zaraz Infected. Bardzo podobający mi się tryb w tej grze, ale to już w następnym odcinku. Bardzo mi się podobał tryb Infected w tej grze. W każdym razie, wracając do tematu, zapraszam do konwersacji, konwersacji oczywiście ze Stavrosem osiemdziesiąt cztery i kanałem Geek P S trzy. Mam nadzieję, że zachęciłem was trochę do konwers-, do pogadania o Xboxie jeden, P S cztery i o tym, co nas interesuje, o graniu, bo jednak mimo wszystko, mimo wszystko liczymy na to, że te konsole będą robione dla nas, dla graczy, a nie będą będą robione tylko, żeby liczyć koszty, bo to jest koszty, tfu, zyski panów w gajerkach, bo to nie o to chodzi. Kurna. Nie o to tu chodzi, żeby liczyć zyski, jednak wszystko, no chodzi tu o to, żeby, żebyśmy my mieli przyjemność z tego grania. Kurna, już mnie ściągnął. W złym miejscu mnie zrespawnowało, tak bym go ściągnął. Chodzi nam, chodzi mi osobiście o przyjemność grania. Ja nikomu nie, nie zabronię grania na przykład na Playu, na Xboxie, no bo dla mnie to nie ma sensu. No Jezu, lubisz grać w to, to grasz w to. Oj, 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 szkoda, blisko było. Tak więc zapraszam do komentowania tego odcinka. Zapraszam oczywiście do innych odcinków, do innych serii Gry o Tron, Metal Gear Solid, który już niedługo wznowię. Za ładna pogoda jest, żeby grać. No i oczywiście do subskrypcji kanału Geek P S trzy i polecania znajomym. Jest nas już trochę. Dogońmy Piotrka, dajcie szansę dogonić Piotrka.